Witam serdecznie, nazywam się Jerzy Przeradowski i chciałbym niniejszym serdecznie zaprosić wszystkich na dwudziestą ósmą Konferencję Chrześcijańskiego Przebudzenia w Kutnie. Zawsze na tych konferencjach przemawiają nasi przyjaciele, różni pastorzy, goście z kraju zasadniczo i tworzy to bliski, rodzinny klimat przyjaciół oraz ludzi wiary, którzy są otwarci na to, aby budować swoje serce, swoje marzenia, swoją wizję w kierunku przebudzenia. Jest to także dla nas regionalnie taki cykliczny, coroczny oddech, w czasie którego możemy wspólnie razem spędzić wiele czasu na słuchanie słowa, na uwielbieniu, którego będzie całkiem sporo z grupą Kortum w tym roku, a także w czasie tej konferencji, jak już większość uczestników doskonale wie, będą odbywały się różne indywidualne posługi. A więc może przedstawię tegorocznych gości, którzy będą przemawiali w czasie tej konferencji. Będziemy gościli po raz pierwszy Michała Siczka, co prawda był z nami na live'ie, ale tym razem zagości do nas po raz pierwszy osobiście Michał Siczek, pastor Kościoła Zielonoświątkowego z Warszawy. Po raz pierwszy będzie również z nami Jacek Gromadzki, pastor Kościoła Zielonoświątkowego w Kołobrzegu, z którym mieliśmy okazję zaprzyjaźnić się w czasie naszych misyjnych wydarzeń w jego mieście. Po raz pierwszy będzie z nami również Daisy Plamowska. Jest to Indonezyjka, córka przebudzeniowego pastora stamtąd, która wyszła za mąż za Jarka Plamowskiego i razem mieszkają w Kostrzyniu nad Odrą. Będzie nas mogła odwiedzić pierwszego maja i podzielić się swoim przebudzeniowym przesłaniem. Od dwudziestu ośmiu lat naszym regularnym uczestnikiem konferencji jest Karol Głuszek, pastor Kościoła Zielonoświątkowego w Chojnicach. Kiedy zaczynał z nami, był pastorem w innym mieście, a nawet innej denominacji. Obecnie przyjedzie po raz kolejny i będzie błogosławił nas swoim słowem. Od wielu lat także uczestnikiem tych wydarzeń regularnie jest Ryszard Krzywy, znany wszystkim jako prorok o zasadniczo ogólnopolskim wymiarze, chociaż także odwiedza inne kraje. Słowem będę dzielił się również ja, jako gospodarz tego wydarzenia, a jednocześnie chciałbym zaprosić do korzystania z posług indywidualnych. I w tym roku będziemy mogli skorzystać z pięciu różnych posług. I oto osoby, które będą służyły swoim czasem osobiście, z pełnym oddaniem i poświęceniem. Od lat w czasie tych konferencji posługuje indywidualnie modlitwą uzdrowienia pastor Kościoła Chrześcijańskiego Jezus Żyje w Krośniewicach Henryk Sierakowski. Będzie dostępny przez cały czas, każdy będzie mógł go poprosić o osobistą modlitwę, posługę uzdrowieniem.
Także z Centrum Chrześcijańskiego Kanaan w Zduńskiej Woli będzie pastor Paweł Pławski, który od lat z pełnym oddaniem służy duszpasterskim poradnictwem i także tym razem chce służyć duszpasterską posługą każdemu, kto będzie tego potrzebował. drugiego maja przez cały ten dzień będzie do dyspozycji także Beata Ścibior z Kościoła Chrześcijańskiego Jezus Żyje w Turku, która będzie posługiwała jako chrześcijański psycholog. Jest profesjonalnym psychologiem zawodowo wykonującym swoją pracę, ale także bardzo chętnie łączy swoją fachowość z poradnictwem chrześcijańskim. Od wielu lat także posługuje ze swoim zespołem Ela Stawnicka z Zielonej Góry z Kościoła Bożego w Chrystusie, która także i tym razem ze swoim zespołem przyjedzie, aby w specjalnym pokoju posług, prawdopodobnie na dwa zespoły, oddać się posłudze uwolnienia wszystkim, którzy będą tego potrzebowali. Zapisy na te posługi będą możliwe do dokonania dopiero na miejscu, także proszę nie przesyłać swoich zamówień czy ustawienia się do kolejki mailem czy w inny sposób, ponieważ nie będziemy mogli tego dokonać. Przez jeden dzień konferencji będziemy mogli także skorzystać z indywidualnej proroczej posługi Ryszarda Krzywego, który pomiędzy wykładami znajdzie chwilę czasu, żeby przyjąć tyle osób, ile się da. No i warto wspomnieć o jeszcze jednym szczególnym wydarzeniu, na które chciałbym gorąco zabrać wszystkich uczestników konferencji, czyli Marsz dla Jezusa drugiego dnia konferencji, czyli drugiego maja o czternastej trzydzieści. Już chyba dwa razy udało nam się je przeprowadzić. Oby się udało i tym razem gorąco zapraszam. No i posługa, która będzie odbywać się przez cały ten czas, to będzie także posługa uwielbienia, którą poprowadzi grupa Kortum, której liderem jest Paweł Chęciński z Kościoła Bożego w Chrystusie w Piotrkowie Trybunalskim. A więc bardzo serdecznie wszystkich zapraszamy na taki szczególny, gorący, społeczny czas, także w wymiarze inwestycji w osobiste, duchowe życie. Życie pełne duchowego wzrostu, przełomu, a także relacji i społeczności z ciałem Chrystusa, a także budowanie wspólnej wiary w rzeczy, które Bóg przygotował dla nas na tej ziemi. W opisie tego filmu znajduje się link do wydarzenia na Facebooku. Powiadom nas proszę o swoim zamiarze uczestnictwa w tej konferencji, na którą wstęp jest bezpłatny, tak samo jak i na posługi, które będą odbywały się w czasie tej konferencji. Natomiast w opisie konferencji na stronie internetowej dokonałem ważnej informacji, która mówi o tym, że w czasie konferencji będziemy wielokrotnie zbierali ofiarę na pokrycie kosztów tego wydarzenia. Tak więc gorąco zapraszam, aby przygotować się na to kilkukrotne zbieranie kolekty. Bardzo gorąco jeszcze raz wszystkich serdecznie zapraszam. Jerzy Przeradowski, pastor Kościoła Chrześcijańskiego Jezus Żyje.
Bądźcie razem z nami. Zapraszam.